Cześć, witajcie, z tej strony Shocker, witam was w filmiku informacyjnym wykonanym na potrzeby serwera Metin2, który startuje dzisiaj i właśnie wam chcę przedstawić informację. Dzisiaj mamy 1 kwietnia 2015 roku, godzina 14:15. Start serwera odbędzie się o 17:30. Myślę, że ten filmik znajdzie się na YouTubie jakoś o 15:30. A więc tak, zaczynając, jest to serwer hard. I tak, zaczynając od prezentacji, na samym początku właśnie mamy ten start, godzina 17:30. Początkowe, podstawowe informacje, maksymalny poziom 105. Typ serwera medium hard, ulepszacze tak, kamienie duszy maksymalnie plus 5, 6, 7 nie ma. Na serwerze znajdziemy system Pentakill, który prezentuje się oto w taki sposób. A więc prezentację, link do prezentacji dostaniecie oczywiście w opisie filmu. Będziecie mogli sobie obejrzeć. Co prawda z opinii komentujących właśnie start tego serwera oceniają go dobrze, lecz jednak stwierdzają, że prezentacja swoim stylem zniechęca do gry. Jednak myślę, że to nie prezentacja jest najważniejsza, tylko już sam serwer, który zapowiada się naprawdę gorąco. I teraz tak, przydatne linki, to wiadomo, strona główna, wszystkie linki macie w opisie filmu. Możesz zostawić łapkę, zasubskrybować mój kanał i udostępnić ten film, będziemy Ci bardzo wdzięczni, jak i ja, jak również administracja owego serwera, o którym teraz jest mowa. TeamSpeak będzie podany przed startem, EQ na start, czyli tak, jak na typowym hardzie otrzymujemy podstawowy ekwipunek plus 6, niekończąca się pelerynka, 200 poty czerwone i niebieskie, pierwszy level konia, skrzynię ucznia, które otwieramy co 10 poziomów. Sprzęt Intel i7, 32 GB, zabezpieczenia przed DDoSami. Handlarze, czyli handlarze typowo się nie zmieniają, ponieważ to jest taki, no nie powiem, że oldschoolowy serwer, ponieważ jest 105 poziom i jednak są wprowadzone ulepszenia.
co do broni i całego ekwipunku, lecz jednak u handlarzy początkowych mamy zazwyczaj to samo, co mogliśmy znaleźć na Metinie Polski. Zmieniają się trochę zbroje, zmniejsza się trochę liczba broni, więc dobra, trochę się zmienia, ale to nie zmienia faktu, że i tak jest typowo hardowy serwer. No i zapowiada się bardzo, ale to bardzo ciekawie. Oczywiście będzie można zobaczyć u mnie te odcinki na moim kanale właśnie z tego serwera. Różności. Tutaj mamy poty, bla bla bla, kostiumy i fryzury. Też będą dodane chyba jakieś nowe. Dozorca, jak widzimy, tutaj będzie można sobie chyba wymieniać. Dana bryłka to będzie dana ilość yangów w grze. Stary mag. Tutaj widzimy czyszczenie kamienia, pierścień języków, peleryna, cofnięcie skilli, zmiana wylejk ogna, wygnania, pierścień zemsty, to jest chyba, nie wiem co będzie tutaj dawał. Rybak standardowo na PL-u. O, system ulepszeń, czyli tak jak mówiłem, bronię do PvP będziemy robić z broni na 60, na 65 poziom, później standardowo jakiś Syriusz, czy te smocze noże, czy tam święty miecz. I na końcu będzie, nie wiem jak tu będzie miała nazwę akurat te bronie, ale one będą chyba już bodajże na 100 właśnie piąty. Bronie do ekspowiska standardowo z broni na 75. Zbroje, tak samo 3 stalka, tu jest chyba szafir i nie wiem czy to będzie smocza zbroja, chuj z tym. Biżuteria niebiańskie, standardowo hełmy i tutaj będzie chyba jakieś diamentowe, tak mi się przynajmniej kojarzy, no z do czynienia na innym serwerze. Dungeony, ognista kraina, wieża wygnańców, oj czekajcie, poprawię sobie tutaj, oho, wieża demonów, kryjówka baronównej, diabelskiej katakumby, strażnica Nemre i bramy piekieł. Wierzchowce, na naszym serwerze wierzchowce można kupić za punkty osiągnięć lub w item shopie. Czyli wiadomo, serwer daje tak samo szansę, żeby nie inwestować całkowicie w item shop. Można też brać punkty osiągnięcia. Myślę, że będą wprowadzane za odpowiedni poziom i za questy. System konny, a więc dostajemy pierwszy level konia, tak jak pisało na samym początku. No i pewnie jak przystało na serwer hard, to trzeba będzie dropić medale konne. W lochu małp czytamy co godzinę. W item shopie można także zakupić srebrny certyfikat 11 level konia, czyli jeżeli ktoś jest leniwy, a chce sobie po prostu wydać tam jakąś ilość pieniędzy, może sobie od razu kupić level 11 konia, tak mi się przynajmniej zdaje z tego, lub od złoty certyfikat, który daje, to był militarny koń. O. Widzimy tutaj też zmianę ignorująca, co daje nam Możliwość blokowania i odblokowywania osób, których na przykład nie lubimy, nie chcemy z nimi rozmawiać, a na przykład nam lub po prostu też stoją nieraz spamboty, prawda, więc je też można blokować i przez to nie będziemy mieli zbędnych informacji, które i nie będzie nas wyrzucało z gry, tak? System kostiumów, tak jak mówiłem, że kostiumy są wprowadzone i pewnie będą z czasem update'owane. System petów, no to pewnie każdy zna. Switchbot na serwerze Hard Medium, no to jest chyba coś nowego, tak mi się zdaje, ponieważ no niby trochę tu nie pasuje ten styl, że na hardzie tutaj dodawać switchbota, aczkolwiek no wiecie, to jest zawsze jakieś ułatwienie, tak? Nie trzeba będzie się męczyć samemu z bonami, kiedy można po prostu ustawić sobie bota, on wymiksuje, a wiecie, wy możecie na przykład sobie siedzieć na podwórku, grać w piłkę czy pić piwo. Dalej, team, no to tutaj zobaczycie sobie już z czasem na serwerze. Dodane jest też wartości bonusów, czyli bonusy PvP, PVM i inne metiny. Jeżeli chodzi o drop metinów, no to tutaj mamy tak samo wykazane, że na naszym serwerze drop z metinów wygląda następujący. Dodanie i zmianka w ilościach 5 sztuk i kamień duchowy jedna sztuka od 45 levela metinów, tak mi się zdaje. 2-3 z każdego metina i bodzio jedna sztuka. Bossy, występowanie M1, drop w ilości 5 sztuk, dodanie i zmianka i jeden kamień duchowy. Występowanie M2 i drop będzie taki sam. Występowanie DT, drop i w ilości 5, w ilości jednej sztuki, w ilości jednej sztuki, to będzie chyba ten tęczowy kamień. Perły, szkatułka, przepustka na dungeon, strażnicy Nemre. Ulepszacze serwerowe to będą standardowo perły, małże będą chyba dropiły w Atlantydzie V1. Kawałek kamienia, ok. Tu będzie ten shuriken cały, naramiennik i to są chyba kryształy albo diamenty. Już tak mi się nie kojarzy, ale sądzę, że to będzie to. Bonusy będą chyba... A nie, tu możemy... Ok, bonusy nie wchodzą od razu maksymalne, więc trzeba będzie jednak trochę się pomęczyć, ale o to chodzi w serwerze hard. Jeżeli ktoś nie lubi, <clears throat> niech po prostu zagra, prawda, na serwerze easy, tak? Biolog na naszym serwerze nie zmienił się od globalnego, lecz jest też biolog z plusem, czyli mamy w sumie dwa biologii do zrobienia, biolog i biolog plus. Informacje dodatkowe, szkatułka serwerowa jest, exp drop young, 20% w stosunku do globalnego serwera, gdzie dropi broń na 75. Reaper, Niebieska Śmierć, Nemre, Razador lub wymienić 20 sztuk szkat Reapera u strażnika DT, gdzie dropnę ulepszacze na biżuterię. Smok. Rady i Egzo można wymienić za punkty osiągnięć, jak ze skillami. Czytamy co godzinę, ale może wejść skill na G już przy M5, M6, wiecie, czyli standardowo, o, muszę sobie znowu myszeczką ruszyć. System pasów. Dwa pasy, nie wiem, czy to nie będzie Woj Ninja, Sura Shaman, coś takiego chyba było. I nie wiem, czy te pasy będzie się dało ulepszyć, ale robimy te pasy z 5 pereł, 15 kawałków kamieni i jednej szkatułki Reapera. Runy. Znajdziecie u nas również system run. Runy będą dodawane, one tam dodają luda, wiecie, krytyk, przeszywka, coś w tym stylu, max PZ. Weryfikacja, dobra. No i w sumie to wszystko, a więc wszystkie potrzebne linki macie w opisie filmu. Zapraszam na serwer, start godzina 17:30. Serwer można już pobrać. Ja się z wami żegnam, mówi do was Shocker. Zostawcie łapkę, subskrypcję i udostępnijcie ten film. Żegnam się czule.